Zaczynamy rozgrywkę. <clears throat> W końcu na naszym ekranie duet polski, czyli Geralt Mateusz Łodziak, zawodnik teamu Streamerzone, no i Spirit, aktualnie bez teamu, Piotr Walukiewicz. A z drugiej strony oczywiście mamy Tigera oraz Replikanta. Dopiero co widzieliśmy ich w innym spotkaniu, wygrali 2-1. No ale spokojnie, spokojnie. Ciekawa interakcja tutaj może mieć miejsce, ponieważ no, Tiger gra Protossem, ale ze StarCrafta 1, a Geralt ze StarCrafta 2. No i tak samo też na odwrót jest w przypadku Spirita i Replikanta, czyli Spirit gra Terranem z jedynki, Replikant Terranem z dwójki. I mam wrażenie, że to, co mają Polacy, jest dużo mocniejsze, ale to tylko moje wrażenie. Zaraz zobaczymy rzeczywistość. Proby na razie co najwyżej się tutaj za sobą uganiają. Oba zespoły zdecydowały, że na początku gry zaekspują, ale zobaczcie, że po tej ekspansji już Spirit robi to, co na tej mapie już mu się nawet zdarzyło w poprzednim meczu, czyli 3 raksy i Akademia. W Akademii robi się Stimpaka, no bo to teren ze StarCrafta 1. Na tym polega ten turniej, jakby ktoś dopiero co niedawno go włączył, tę transmisję, to mamy tutaj 2 na 2, ale przynajmniej jeden zawodnik z każdej drużyny, znaczy w sumie po prostu jeden zawodnik z każdej drużyny musi grać rasą ze StarCrafta 1. No i idealnie się ułożyło, bo no Spirit lubi grać teranem z jedynki. O, i nie robi tego Stimpaka, tylko zasięg do marinów, żeby miały +1. No okej, interesujące, ciekawe. No jestem trochę zaskoczony. Normalnie zawsze Stimpaka grali w pierwszym rzucie, ale może zdążę z jednym i z drugim ulepszeniem, może tak będzie lepiej. O, cześć psikus, witam mocno.
Ojej, to Oracle nie domaga. Ale przeżyła, to najważniejsze. Tiger robi Stargate'a. Kolejny Stargate i Fleet Beacon. Tak się zastanawiam, czy to nie będą przypadkiem jakieś Corsairy. Albo na przykład może od razu kariery zaszalei zrobi Tiger. Też są takie możliwości. Geralt twardo wybiera Blinka. Ja nie jestem dużym optymistą, jeżeli chodzi o granie Blinka w 2 na 2 Protossem ze StarCrafta 2, no bo to raczej te Feniksy są po prostu mocniejsze, chociaż to czas pokaże. Co jest ważne, Replikant nie ma za dużo siege tanków, dopiero teraz zaczął ich produkcję, więc jakby zrobili jakiś dobry timing, na przykład Spirit to właśnie się tutaj przymierza, to może to ma dużą szansę, żeby pokonać od razu rywali, ale jaki antytiming, nasi wychodzą na mapę, a akurat do bazy Geralta będzie desant. Teraz zobaczył Mateusz, co się dzieje. Chyba Ricola musi po prostu zrobić, no bo co innego, dokładnie. Stalkery lecą z pomocą. Oj, ale to jest dużo marinów, to nie są słabe jednostki. Jeszcze Zelota próbuje pomóc, proby też. No jest jak... Ej, dobrze, dobra, poszło lepiej niż myślałem. Czemu Geralt za tym się nie zblink? A, dobra, bo nie ma blinka. <laughs> To się jakoś łączy. No i teraz zobaczcie, jaki był nieprzygotowany zespół przeciwny na ten atak. On mu po prostu rozwali Nexusa, no, brawo. Nie wiem, czy pakowanie się pod tego tanka to dobry pomysł, ale robi to Spirit mimo wszystko. Czy go rozwali? O kurczę, wow, okej, dobrze. To było zaskakująco proste. Kariery zaraz wyfruną. Pierwszy karier już jest. Na szczęście on nie ma interceptorów od razu na pokładzie. Jeszcze w dodatku może zrobić póki co jeszcze tylko 4, ale ulepszenie, żeby było 8 już jest robione. Okej, ciekawa interakcja. Geralt też pędzi. Aj, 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 no nie no, tam chyba to nie ma co wskakiwać. Jeszcze Siege Tank jest. Po prostu ekspansję, po prostu produkcję, no trzeba to tak na spokojnie trochę, wbrew pozorom. Szybkie kariery dwubazowe. <laughs> Tiger uznał, że zrobi. To jest dopiero fantazja. Musi go pewnie wskoczyć, no ale tam jest Siege Tank, którego Geralt chyba nie zauważył. No cóż, idzie chyba w kierunku pierwszej bazy przeciwnika. Ale też bezpiecznie będzie po prostu się wycofać, rozwijać. Przede wszystkim trzeba się rozwijać, ekspować i tak dalej, i tak dalej. I to dokładnie robi też Piotr. Spokojna głowa, Mariny kontrują kariery, to wiadomo. Ale pierwsza jednostka bojowa, Terran kontruje ostateczną jednostkę <laughs> Protossa. Ja, to zależy oczywiście, wszystko od wszystkiego zależy trochę. Ale tak, ulepszenia robi Spirit, więc Mariny będą całkiem mocne na kariery. No tutaj niepotrzebny blink. I jeszcze stracił Stalkera, no kariery mają potężny zasięg, te z jedynki zwłaszcza.
Tam się to często wykorzystywało. Celowo atakuje skałki karierami, aby już interceptory były poza nimi. No i dzięki temu można właśnie fajnie przycisnąć przeciwnika. Zobaczcie, że interceptory są poza karierami. Działa to dokładnie tak jak w StarCrafcie 1, czyli one chcą wlecieć, ale nie mogą, bo karier musi stanąć, żeby te interceptory wleciały do środka. A chodzi o to, żeby nie wleciały, no bo w momencie walki od razu wszystkie interceptory będą poza karierem, czyli szybciej zaczną atakować, nie? To jest bardzo mocne. Mega mocne. Uuu, no ale pomylił się. Tiger trochę, trochę za bardzo się wynurzył. Oj, straci jeszcze jednego? Nie, tego już nie straci. Geralt ucieka. Solidnie to wygląda, przede wszystkim masa konsekwentnie budowana przez polski zespół. Tiger trochę odstaje, bo przecież on <laughs> cały czas jest na jednej bazie. Dopiero za chwilę odbuduje swoją drugą i zrobi w sumie też trzecią bazę praktycznie równocześnie. Niesamowite dla mnie jest to, że tyle Firebatów zagrał Spirit. Trochę to takie niepokojące jest. Ale może zadziała, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Firebaty często mają tak, że nawet nie dobiegną. Ej, ale w sumie? Niesamowite te Firebaty są. <laughs> Chodź, dawaj go tym ogniem. No bardzo ciekawe. Wszystko wyczyszczone, wymazane, bez GG Tiger. Opuszcza lokal. Replikant za niego napisał. Polska górą. No i machnął. Kolejna mapa. W dolnym prawym rogu Geralt na czerwono, Streamer Zone. I oczywiście Spirit na pomarańczowo, Piotr Walukiewicz. Replikant na niebiesko, Tiger na fioletowo. No dobra, by tak dalej. <clears throat> Tak dynamicznie spróbowali zagrać nasi zawodnicy, rywale w sumie też i tak fajnie to nawet wyszło. Pytanie, czy tutaj będzie powrót do Feniksów, czy jednak twardo sobie gramy Stalkery, Disruptory, no i zabawa. No, z drugiej strony drabinki. Mocne zespoły, GG Machine oraz Shameless, jak dobrze patrzę, oraz Milky Cow i Wania, to może być najmocniejszy zespół. Co ciekawe, Wania gra zergiem, bo niektórzy pytali o to, czy mamy tu jakichś zergów, no i mamy. Ale Wania gra zergiem z dwójki, a Milky Cow teranem z jedynki. No, to może być najmocniejszy duet, <clears throat> trzeba przyznać.
No troszeczkę szkoda Marina. Mimo wszystko. <clears throat> Spirit stracił, ale widać, że już dogonią wrogiego Reapera. Probami chwycił Geralt, może liczył, że Stargate nie zostanie zauważony. Możemy zobaczyć. No i faktycznie. Stargate pozostał w ukryciu, czyli jednak lecimy w powietrzne rzeczy. Tiger wypędzony na mapę. <clears throat> Zaczyna się stawianie taktycznych pułapek na wszelki wypadek. Mam wrażenie, że na poprzedniej mapie, wbrew pozorom, to co zrobił Spirit to był błąd właśnie, bo to chyba ta gra nam to potwierdza, bo on teraz najpierw zrobił Stimpaka, dopiero potem zasięg do Marinów. Na poprzedniej mapie było na odwrót, raczej Stimpak jest ważniejszy dużo. No trochę przykra sprawa, bo chyba niestety <clears throat> no, Liberator sporo zrobił. Nie jakoś tragicznie dużo, ale jednak 5 probek to 5 probek. Push polskiego zespołu właśnie się odbywa. Lecimy z tematem. +1 do tego zasięgu dla Marinów będzie gotowy w momencie, jak będą wchodzić do przeciwnej bazy. Ale to już ciekawe rzeczy, bo replikant atakuje, co wydaje mi się bardzo złym pomysłem. Natomiast Polacy też już zaraz tutaj wejdą, zajrzą. No i mogą pocisnąć, nie? Ważne, żeby rywale nie mieli tanka. Ten jeden siege tank, no to jeszcze jest do ogrania. Jest nawet bardzo do ogrania. Ciekawe to atakowanie skałek, nie wiem za bardzo o co chodzi, ale dobra, idźmy dalej. No niestety jest siege tank przeciwnika. I dużo dragonów, zdecydowanie za dużo. Geralt stracił Oracle. Niepotrzebnie zupełnie tutaj walczą nasi. Stracona baza. Baza czepna. Kurczę, myślałem, że będzie dużo lepiej. O wiele lepiej. Firebaty świetnie wyglądają w dwójce. Trzeba przyznać. Ogień! Ogień idzie.
A i tak skałki nie zostały rozwalone. A, sorry, bo tutaj są liberatory w pierwszej bazie. 2 i 4. Niedużo fragów na liberatorach. 2 SCV, 4 proby to taki skromny rezultat. Leci dalej przy krawędzi. Ale na szczęście Mariny to ogarną, jak widać mają zacny zasięg. Geralt musi uważać, żeby właśnie nie dać się złapać. Na szczęście z Blinkiem nie jest to trudne zadanie. Ucieka. No tylko, że przeciwnicy zdecydowanie szybciej się rozrastają i to będzie na pewno kłopot. Mateusz dodaje disruptory, w planach są disruptory. Spirit dalej piechota, Science Wesele. No, przeciwnicy właśnie nieco inaczej. Replikant to w ogóle gra mecha. No to jest bardzo mocna fortyfikacja. A Tiger Riverki. No Dragony, Zeloty to wiadomo. O, Zero Signal, mega dziękuję, pozdrawiam. 58 lat razem. Dzięki, dzięki. Piękny wjazd naszych zawodników, aż się dziwię, <laughs> jak to łatwo i szybko się stało. Po prostu wbiegli z byczka, wbili się rogami, no i łatwo. Tak jest, GG. Bardzo ładnie zagrane, zaraz zobaczymy. Ponownie, powtórnie ten wjazd. O, super, już kolejny zespół jest gotowy, czyli Geralt Spirit na szczęście nie będą mieli żadnej przerwy, tylko sobie tutaj zaraz zawetują i wyklikają. Przeżyjmy to jeszcze raz. Tutaj zaczął się piękny pościg za przeciwnikami. Bardzo mało tanków miał, a nie no, 8 tanków miał replikant, chwila, no to tutaj są dwa. A bo jeszcze były te tanki z prawej strony, no tak, i teraz można było w nie wskoczyć, no racja, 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 przecież one były tutaj, nie? A i teraz to się, jak to się dobrze skończyło, trzeba przyznać, nie? Akurat była idealna okazja. Trochę szczęście, że akurat tutaj mieli, no dużo mniej defensywy, dużo mniej. No i brawo, brawo, brawo. Fajnie, że to wykorzystali, bo to nie zawsze jest takie proste i oczywiste, że o, akurat przez chwilę są źle ustawieni przeciwnicy, to można się wbić. A tutaj właśnie tak było. Doskonale. Dobrze, dobra robota, świetna robota. I GG.